Cześć! W tym odcinku porozmawiamy sobie o bardzo ważnej kwestii, jeżeli chodzi o zmianę nastawienia do naszej choroby, czyli łuszczycy. I ja jeszcze raz przypominam, że prowadzimy cykl rozmów w ramach kampanii Gotowi na Zmianę, która jest organizowana w ramach działań firmy Ducray. A więc Iza, o czym my sobie dzisiaj porozmawiamy?
Dzisiaj porozmawiamy o akceptacji, dlatego że żadna zmiana nie jest możliwa, jeżeli tej akceptacji nie ma.
Kluczowe słowo.
I teraz, dlaczego to też jest takie ważne? Dlatego, że ludzie w różny sposób pojmują hasło akceptacji i niestety bardzo często w błędny sposób, bo często ludziom się wydaje, że akceptacja, ja nie jestem w stanie zaakceptować tej choroby, bo ja nie chcę jej mieć, ja nie chcę tak żyć, no to dlaczego ja mam ją zaakceptować?
Przecież nie da się jej zaakceptować, przecież to brzydko wygląda.
Tak, tak. I według nich akceptacja oznacza bezczynność, poddanie się i bezczynność.
Poddanie się trochę. Trochę takie poddanie się.
A tymczasem o coś innego chodzi w akceptacji, bo w akceptacji chodzi o zauważenie pewnej sytuacji, o przyjęcie tej sytuacji, tego wydarzenia. W tym momencie mówimy o chorobie, tak? W takiej formie, w jakiej jest, czyli nie zamiatanie pod dywan, nie odwracanie wzroku w drugą stronę, nie udawanie, że tego nie ma, ale po prostu takie rozprawienie się z faktami, czyli zobaczmy, jak jest.
Tak, dokładnie tak.
Aha, jestem chora na łuszczycę. Z czym to się wiąże? Aha, to się wiąże z tym, z tym i z tym.
Co mogę zrobić?
I potem właśnie kolejny krok, czyli co ja mogę w danej sytuacji zrobić, ale w danej sytuacji, którą ja widzę. To jest akceptacja, dostrzeżenie, zauważenie, widzenie tej sytuacji taką, jaka jest, a nie poddanie się.
Bez owijania też w bawełnę, prawda?
Tak, nie poddanie się, nie jakaś bierność.
I też nie mówienie takiego, że o, wszystko jest super, bo na moim przykładzie ja akceptuję chorobę, staram się mówić o niej otwarcie, pokazywać, ale spotkałam się też z takimi reakcjami, jeżeli też pokazuję na przykład, jak leczę swoją skórę. Zdarzały się wiadomości typu, no ale słuchaj, skoro akceptujesz, to dlaczego umawiasz się do dermatologa, korzystasz z jakichś naświetlań, z jakichś maści, przecież skoro akceptujesz, to powinnaś tak naprawdę cieszyć się z tego, jak jest i olać.
Olać? Olać?
Dokładnie tak.
Olać? Bo to trochę tym trąci. No akceptuję to, olewam. Nie, akceptuję to wręcz przeciwnie. Akceptuję, widzę, jak jest i wtedy patrzę i na plusy, i na minusy, i na ograniczenia, i na możliwości, i na to, co ja mogę zrobić. Czyli na przykład jeżeli mam chorobę, która jest na takim podłożu właśnie związaną też z układem odpornościowym, czyli w jaki sposób ja mogę o siebie zadbać, Żeby żyć z tą chorobą w zgodzie, żeby ta choroba nie stała na pierwszym planie, czyli nie przysłaniała mi całego mojego świata, no bo przecież ja mam swoje marzenia, ja mam swoje radości, ja mam swoje hobby, tylko
O czym chyba często zapominamy, skupiając się właśnie tylko na samej chorobie.
tak, bo żyjemy ograniczeniami wtedy.
A jak dla mnie właśnie, jeżeli my zaczynamy ją akceptować i podchodzić do niej też z takim lekkim, może nie przymrużeniem oka, ale po prostu łagodnością, dokładnie łagodnością, to wpływa to też na inne sfery naszego życia, zaczynamy dostrzegać inne pozytywne rzeczy, które dzieją się wokół nas.
Łagodnością. Tak, tylko że właśnie musimy dać sobie szansę żyć z chorobą, a nie żyć przytłoczeni po prostu tą wizją, tak? Czyli tak jak mówię, żeby ona nie była na pierwszym planie, tylko okej, jest ta choroba, widzę, mam pewne, może nawet nie ograniczenia, ale okej, no reaguję w pewien sposób na, nie wiem, na dietę, na brak snu i tak dalej, ale też nie traktować tego jako coś wrogiego, tylko no, przyjąć, że tak po prostu jest i co ja w tej sytuacji mogę zrobić, jak ja mogę sobie pomóc, jak się sobą zaopiekować, jak zadbać o swoje zdrowie, o swoją kondycję, czy styl życia, który prowadzę, sprzyja tej kondycji mojej skóry, zdrowieniu mojemu, czy nie.
Ograniczenia pewne na pewno jakieś są, ale nie można się na nich skupiać.
Ale żeby to zrobić, musimy zacząć od tej akceptacji, czyli zauważyć, że jest jak jest, ale niekoniecznie to oznacza zgodę na to. Nie, nie.
I powiedzmy sobie też szczerze, że nie jest to łatwe. Nie jest łatwe właśnie sobie siąść i powiedzieć, okej, ja już akceptuję i tyle. To wymaga na pewno sporej zmiany, ale jeżeli ktoś jest gotowy na tą zmianę, to naprawdę warto ją podjąć. Także jeżeli oglądacie nas dalej i jesteście gotowi na tą zmianę, to zapraszamy do kolejnych rozmów, w których też poruszymy ważne kwestie związane z leczeniem łuszczycy, ale nie pod kątem maści i smarowideł, tylko zajmiemy się właśnie.
Dbaniem o siebie, wspieraniem nie tylko swojej skóry od zewnątrz, ale też o zdrowie psychiczne, tak? Bo super, że mamy fajne produkty, że mamy fajne kosmetyki, to jest bardzo ważne. Na przykład przetestowałyśmy kosmetyki firmy Ducray, my dobrze je znamy, dlatego też bierzemy udział w tej kampanii, ale to, co też jest ważne, to jest jeszcze ten dodatkowy element, ten dodatkowy czynnik, czyli nasze nastawienie.
Także zapraszamy Was, śledźcie nasze profile, kanały i do usłyszenia w następnym odcinku.